Witam wszystkich youtuberów. Mam dzisiaj do przedstawienia Wam sprzęt w postaci spawarki inwertorowej firmy Lincoln o nazwie Speedtec dwieście C. Jest to sprzęt przenośny, który daje szeroki wachlarz możliwości spawalniczych, począwszy od maga, miga, tiga, osłonienie drutu proszkowego, lutospawanie. Także jest taki duży potencjał w tej maszynie. Jest przenośna, lekka, także można ją zapakować pod pachę, skorzystać z agregatu i można spawać w terenie. Także jest bardzo fajny sprzęcik. No i w pełni profesjonalny. Także to już jest sprzęt taki, że nawet warsztat samochodowy czy jakiś tam inny zakład by się tego sprzętu nie powstydził. Tutaj Wam przedstawię, jak spawam akurat materiał w postaci blachy o grubości dwóch milimetrów. Idzie bardzo ładnie, przyjemnie. Nawet słychać po dźwięku, że jest czysty. No, zakończyłem spawanie teraz. Tu jest to, co udało się zespawać. Czyli tak wygląda spoina. Takie warunki trochę polowe na podłodze, no ale bardzo ładny przetop. Tak sprzęt wygląda z zewnątrz. Bardzo ładny. Ten wózek, co na tym spawarka stoi, to wykonałem to. Także sprawdził się sprzęcik. Tutaj się ma wejście do różnych wyboru parametrów, trybów spawania, ustawienia drutu, jakiej grubości, z jakiego materiału. Tu są akurat wybór trybu spawania, drut, znaczy jak elektroda, M I G, M A G, T I G, w proszku. Także pełen zakres ustawień. Wszystko jest intuicyjne, przyjemne, także można się bawić. Tu jest akurat płynna regulacja prędkości drutu i tylko tym parametrem steruję praktycznie, jeżeli chodzi o, o spawanie. Żadnych amperaży, pokręteł, tylko zwiększamy prędkość drutu i z automata się amperaż zwiększa. Tutaj jest indukcja, także albo sobie podbijemy prąd wyjściowy, albo obniżymy go tam w jakimś tam minimalnym zakresie, co może ułatwić spawanie.
Dwutakty, yy, zapamiętywanie funkcji, także ma pamięć urządzenie, ustawimy sobie pod siebie. Ktoś drugi potrzebuje, korzysta z innych parametrów, przełącza jednym trybikiem. Także szybko i przejrzyście jest. I sprzęt naprawdę jest solidnie wykonany. Jakościowo widać, że jest naprawdę dobrze. No, pistolet też bardzo ładnie się go trzyma, bo jest rączka gumowana, także pewny chwyt jest, nie wyślizguje się. Tak wygląda z boku spawarka. Wózek jest przeze mnie wykonany tą spawarką, także daje, daje radę. To jest wnętrze, gdzie szpula wchodzi.